Bo lubisz takie.
Kilkanaście lat temu złowiłem tu swojego pierwszego suma. 113 cm na okonia. Wędka stała oparta o tego słupa, a tutaj łowiliśmy leszcze. Dziękuję.
Na zdrowie.
Historia zatoczyła koło. My jesteśmy tu dzisiaj z Marcelim i rozstawiliśmy sobie stację w takim oto pięknym industrialu. Ta sztuczka idzie do tych krzaczków i stamtąd jest podwiązana tu na 6,3 rzucona na tęczaka, oczywiście złowionego w łowisku. Ta na leszcza KZ35 stoi tu i jest postawiona tam na 4,5 metra. Ta sztuczka idzie podwiązana do tamtego krzaka i stamtąd z okoniem takim dwie dychy stoi na 3,3. Ta ostatnia z tęczaczkiem, oczywiście złowione w łowisku, idzie do tamtego drzewa, do tamtego drzewa, do tamtego drzewa i stamtąd na wodę 2,5 metra daleko jest wytargana. Ta maszyna stoi zaparkowana w Wildze, bo nie wolno parkować na Wiśle. No i zobaczymy, co woda da tym razem.